Siemanko, z tej strony Kebson, a to już ostatni film z tej serii z Białegostoku właśnie. Dziś na warsztat wziąłem Kolos Kebab z poleceń w wiadomościach prywatnych na moim Facebooku. Zanim przejdziemy do recenzji, prosiłbym o zostawienie łapki w górę, a dzięki temu film ten być może poniesie się dalej. Dziękuwa. W poprzednim filmie nagrywałem restaurację u Greka, jeszcze wcześniej natomiast lokal o nazwie Kebson oraz Kebab King. Te wizyty dały mi pewne wyobrażenie na temat białostockich kebabów, ale właśnie też po wrzuceniu tych filmów pojawiło się kilka nowych rekomendacji, z których skorzystam w przyszłości, bo teraz czas wiadomo na inne miasta. Lokal Kolos znajduje się zaraz obok U Greka, naprzeciwko jest jeszcze jeden kebab, więc konkurencja dość spora. Sobota, godzina około 19, na miejscu pustki w odróżnieniu do obleganego Greka, o którym właśnie wspominałem. Sytuacja zmieniła się zaraz po moim wejściu, bo w czasie, gdy czekałem na odbiór swojego zamówienia, do lokalu przyszła dość spora grupka znajomych. Zamówiłem sobie najmniejszą tortillę ze względu na to, że to nie pierwszy posiłek dzisiaj i przyjąłem taktykę, żeby jeść po połowie, a nagrać więcej lokali. To wybór właśnie padł na zamówienie o nazwie Tortilla Mała za 14 zł. 5 minut tyle czekałem na odbiór swojego zamówienia, więc dość ekspresowo. Mimo że w menu pozycja konfiguruje jako mała, to w ręku wyglądała dość solidnie. No oprócz Greka wszystkie kebaby w Białymstoku kosztowały mnie dokładnie tyle samo. Placek tortilla elegancko zawinięta, nie rozwalała się, nie trzeba było tego owijać w sreberko nawet, żeby utrzymywała swoją strukturę. No a to jest rzadkość. Lekko zarumieniona na opiekaczu, ale co najważniejsze, nie była przesadnie tam trzymana, co wpłynęło na temperaturę warzyw. No a to zwracam uwagę dość często. Jak już jesteśmy przy warzywach, to sami wiecie, jak często wspominam o podgrzewaniu tych placków do takiego stopnia, że z surówek robią się ciepłe kluchy. Szczególnie z pomidora, to zmora w bardzo wielu polskich kebabowniach, no ale tutaj tego nie doświadczyłem. Warzywa były ciepłe, ale bez przesady. W skład warzyw wchodzi tutaj pomidor, ogórek, ogórek kiszony, cebula i kapusta. Jak czytam często komentarze, to często pojawia się temat ogórka kiszonego. Jedni to lubią, drudzy nie. Tutaj nadawał charakteru, nie było go za dużo i dla mnie to jak najbardziej na plus. Mięso to wołowa kula mocy. Oczywiście wołowa w cudzysłowie, powtarzam to znów, bo pod ostatnimi filmami znów ktoś wspominał, ktoś wypominał mi, że to nie ma nic wspólnego z baraniną czy wołowiną. Zgadza się, nie ma, ale o tym powtarzam już od bardzo dawna. Według informacji o tym konkretnie zamówieniu znajduje się tu 100 gram mięsa. Te droższe pozycje różnią się od siebie właśnie stosunkiem mięsa do warzyw. No ale myślę, że to, co właśnie sobie dziś wziąłem na warsztat, ma stosunek optymalny, tak jak powinno być. Samo mięso poprawne, nie było ścinane, tylko czekało już na mnie, gdy wszedłem do lokalu. Troszkę więcej szczęścia miała ekipa, która weszła po mnie, ale jakby nie patrzeć, wtedy zaczął się właśnie ruch w lokalu. Ciepłe, ale lekko wysuszone i sprawę ratował tutaj sos ostry, który nadawał charakteru, ale jak ktoś lubi przypalić sobie konkretnie gardło, to będzie trochę zawiedziony. Na plus na pewno to, że nie był słony, tylko właśnie taki słodkawo ostry.
No i tak sobie myślę, Kolos to chyba taki krajowy średniak. Waham się między oceną 5,5 a 6, więc niech będzie to coś pomiędzy. Jeśli chodzi o kebaby, to na ten moment Białystok mamy zamknięty. Pojawi się jeszcze jakiś burger na moim kanale w ramach wyjątku. No ale jeśli chodzi o kebaby, to na tyle na ten moment. Może jeszcze kiedyś odwiedzimy, zatem też zapraszam jeszcze pisania do komentarzy. Ja zapraszam na mój Instagram Kepsi Kamikadze oraz facebook.com KebsonPoland. Tam trochę dużo, tam rzucam trochę nowinek na temat tego, gdzie będę jeździł. Niebawem na kanale pojawi się Radom, pojawi się Łódź, pojawi się Sierpc, okolice Ciechanowa, no i tam jeszcze, co tam jeszcze? No i Warszawa oczywiście, bo to taki temat, gdzie dość często się przejawia na moim kanale. Cześć, pozdrawiam, elo!